Hejo! A dziś opowiem Ci o niesamowitych właściwościach kurkuminy, która ma zdolność do zwalczania nowotworów, cukrzycy i stanów zapalnych. I to wszystko bez skutków ubocznych. Jakie działania wykazuje kurkuma? Obniża poziom cholesterolu, hamuje agregację płytek krwi, hamuje zakrzepicę, zapobiega zawałowi mięśnia sercowego, hamuje cukrzycę typu dwa. Dodatkowo hamuje reumatoidalne zapalenie stawów, stwardnienie rozsiane, hamuje także tworzenie się guzów. Dodatkowo przyspiesza gojenie się ran, zwiększa wydzielanie się żółci, chroni przed zaćmą i chroni miąższ wątroby przed jakimikolwiek uszkodzeniami. Co musisz jeszcze wiedzieć ważnego? To, że kurkumina to jest najważniejszy składnik aktywny w kurkumie i to właśnie kurkumina odpowiada za te wszystkie działania. A po więcej ziołowych treści wpadnij na zielony detoks kropka p l, ale przede wszystkim zaobserwuj nasz profil.